Tworzymy z plasteliny postaci z Roblox Rainbow Friends. Zobaczcie, tam stoi green, tutaj stoi blue, orange oraz Big Boss. Oh my god, jaki teraz tutaj jumpscare wyskoczył. Siemanko, siemanko, z tej strony Dami and welcome back to reakcje na animację z Larą. Moi drodzy, dzisiaj sobie obejrzymy reakcję na animację Jovi Hobby. Wbijajcie, link macie w opisie. Takie coś masz fajne. I moi drodzy, ciśniemy, ponieważ tutaj mamy teraz em, tworzenie z ciastoliny postaci z Roblox Rainbow Friends, czyli będziemy tutaj tworzyć blue, orange, green, może też purple, zobaczymy, oraz Big Bossa, który się pojawi na samym końcu, tą żabkę, dokładnie. Czekaj, ja ci tutaj może puszczę głos, bo przecież ty tutaj nie masz. Zobaczcie w ogóle, że teraz tworzymy tutaj planszę, no i teraz tutaj wydaje mi się, że mm, jest to tworzone w jakimś programie, dzięki któremu będziemy mogli to później może wydrukować na drukarce trzy D. Nie wiem, w każdym bądź razie nie wiem w ogóle, co to jest za program, który powoduje, że to jest chyba Blender. Wydaje mi się, że to jest Blender i tutaj ktoś w Blenderze tutaj widzicie mm, tworzy i tak dalej i najprawdopodobniej za chwileczkę te postaci zostaną wydrukowane, aby one były dobrze odwzorowane. Widzisz, patrz jak tutaj odwracają rączkami, cyk, pyk, proszę bardzo, widzisz, tak tutaj polerują to wszystko. Tutaj korona na samym końcu, no i finalnie produkt powinien wyglądać, widzicie, tu już mamy głowę, no i nasz finalny produkt właśnie wygląda tak. No i później najprawdopodobniej wrzucamy to do drukar- drukarki trzy D. Spójrzcie, widzicie, zostało to wydrukowane w drukarce trzy D. Okej, ładnie, bardzo, bardzo ładnie to wygląda, tylko jeszcze go będzie trzeba pokolorować. A, to wtedy takimi farbkami plakatowymi się to koloruje. Ja myślałem, że to po prostu em, będziemy od razu jakieś tam, bo ja wiem, że do drukarki trzy D są różne chyba kolory, są niebieskie, tam żółte i tak dalej, i tak dalej, tylko możliwe, że to jest po prostu bardzo drogie, dlategoż też mm, ta pani, bądź też pan tutaj em, zaczął to kolorować, żeby było, tak mi się wydaje, taniej, że tutaj wiecie, jak szare i tak dalej, no to po prostu e, taniej to teraz plakatówkami pokolorować. Wow, i teraz tutaj oczko robię na, na biało, widzisz, i to będzie blue. To nie jest Huggy Wuggy, to jest przyjaciel od Huggy'ego Wuggy'ego i to jest blue. Widzisz, pak, tutaj ślinka cieknie. Widzisz, taka ślinka, cyk, proszę bardzo. No i korona jeszcze jest e, kolorowana na żółto, no i jest ładnie już pomalowana. Teraz tutaj dodajemy jeszcze jakieś takie detale. Wow, patrz jak się, się świeci, widzisz? Ładny blue. To jest blue. I już go tutaj stawiamy na makietę. Już mamy tutaj, dostaliśmy nawet jumpscare'a od blue. Dobra, teraz tworzymy najprawdopodobniej green, ponieważ ja już widzę, że to jest taki wielka tube, to się nazywa taka wielka rura Ponieważ e, Green jest taki... On jest bardzo podobny do Mommy Longlegs, ponieważ można by rzec, że Blue jest to Huggy Wuggy. Green jest to Mommy Longlegs, ponieważ też jest duży, jest też taki rozciągalny i tak dalej. Natomiast Orange kojarzy mi się z Foxym z Five Nights at Freddy's, ponieważ on wychodzi, jak nie ma jedzonka, no to powiedzmy, że Foxy przychodzi, jak się na niego nie patrzy. No i później on też tak szybko biega. Typ, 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 typ. Natomiast em, Orange robi, no, no właśnie to samo, no tak jak Foxy. Foxy też szybko biegnie, trzeba zamknąć drzwi, natomiast Orange to samo, trzeba się szybko przed nim ukryć, więc teoretycznie też zamknąć drzwi. Big Boss kojarzy mi się właśnie jeszcze nie wiem z kim. Jest to co prawda jakaś tam ropucha, jakaś tam żaba, ale do czego ona jest podobna, to ja nie mam zielonego pojęcia. Dobra, spójrzcie w ogóle, jak teraz tutaj tworzymy zębiska. Widzisz te zęby? Patrz, cyk, proszę bardzo. To się w takim programie robi, wiesz? I to później gdzieś tam się dodaje, widzisz, jakieś takie zębiska. No muszę wam powiedzieć, że to jest około mnóstwo pracy z tym. Co prawda ten film zdobył tylko i wyłącznie dwieście czterdzieści siedem tysięcy wyświetleń, ale jest to film z trzynastego sierpnia, więc nie tak dawno. Dzisiaj jest piętnastego sierpnia, bo zawsze nagrywam w przód. No i muszę wam powiedzieć, że mm, bardzo, bardzo, ale to bardzo e, dużo i wymagająca jest to praca, tak mi się wydaje. Tworzymy mu tutaj ostatnią rączkę i spójrzcie, jakie to jest ładnie zdetalizowane. Dodajemy mu tą rączkę tutaj, ponieważ on też tak wygląda. Widzicie, on ma tutaj tak tą rączkę, tutaj tak. No i teraz ustawiamy go na drukarce trzy D, tylko ja nie wiem dlaczego oni... Aha, bo to się drukuje tak jakby do góry nogami, ale dlaczego to się drukuje do góry nogami? Ja nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie mamy już tutaj green. No i teraz go kolorujemy na green, czyli na zielono. On też się tak nazywa green, czyli zielony. Widzicie tutaj mm, również farbkami plakatowymi malujemy. Ok, tutaj cyk, proszę bardzo. Tutaj jeszcze druga rączka, no i później jakieś detale jeszcze będą, ponieważ musimy mu przecież mm, jeszcze... O, a, bo teraz tutaj taką troszeczkę ciemniejszą, widzisz, takie cienie robimy i tak dalej. No muszę wam powiedzieć, że tutaj jest bardzo dużo zdolności e, potrzebnych, ponieważ trzeba umieć robić to w programie Blender, trzeba umieć obsługiwać drukarkę trzy D, trzeba ładnie to, nie wiem, wyciąć, następnie pomalować, tak żeby to też cienie było i wszystko było bardzo fajne. No i później widzisz tutaj ten język pomalowaliśmy na czerwono, a teraz tutaj jeszcze oczka spadły, ponieważ są to tak zwane Google Eyes, Googly Eyes. Ostatnio sobie tworzyliśmy postać Blue w Robloxie. No i jest, jest dosyć, dosyć ciekawie. Dobra, widzicie, stworzyliśmy tutaj ładnie, pięknie. Aaaa! Dostaliśmy teraz tutaj jumpscare'a od Green. No i teraz, moi drodzy, tworzymy Orange. Widzicie, że tu jest w ogóle screen wzięty z Robloxa, no i gościu tutaj mm, wkleił sobie ten, ten, ten screen właśnie do programu Blender, to jest najprawdopodobniej Blender, no i później tutaj sobie modeluje, jak to mniej więcej powinno być, żeby jak najlepiej odwzorować tą postać z Roblox Rainbow Friends. No i teraz tutaj mm, tworzymy nogi, widzicie, bo to jest też taki No mi się, on, on to jest chyba aligator, z tego co mi się wydaje. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, e, kim jest ta postać, ale wydaje mi się, że to jest właśnie jakiś aligator. No i tutaj zostały stworzone, widzisz, nóżki, tutaj to, tamto i tak dalej. Tutaj główkę tworzymy. Okej, co teraz tutaj trzeba zrobić? Jakieś jajko? A, bo to są oczy. Okej, widziałaś jakie piękne oczy? No dobra, teraz tutaj tworzymy zęby. On naprawdę ma takie stożkowe zęby? Ja nie wiedziałem, że on ma takie stożkowe zęby, ale bardzo ładnie została ta postać stworzona. No, a co to jest w ogóle? To niebieskie jakieś coś tutaj zostało dorobione. Nie wiem w ogóle, do czego to jeszcze będzie potrzebne. No, ale wycinamy teraz tutaj, widzicie? Dobra, i mamy orange. O, spadł. Widziałaś? On spadł, on się nie trzyma. Nie wiadomo, dlaczego on się teraz jeszcze nie trzyma. Może będzie potrzebować też jeszcze jakąś podpórkę. No, ale tutaj nie, oczy są malowane na czerwono, następnie zębiska na biało. Okej, tutaj oczka, wow, wow, ładna postać, nie Lara? Podoba ci się? Patrz, jak tutaj jeszcze jest ładnie polerowane, proszę bardzo, cyk, okej. No i Orange jest gotowy. On tak się chyba siedzi na tym ogonie, z tego co mi się wydaje, no bo on się przewrócił, jak się go postawiło, to on się przewrócił. I teraz jak, może on jest przyklejony, tak mi się wydaje. Dostaliśmy teraz jumpscare'a od Orange. No i co my jeszcze tutaj tworzymy? A, jeszcze będziemy przecież tworzyć Big Bossa. Chociaż ja widzę, że on na razie tutaj mm, coś ustawia, coś, jakieś dziwne rzeczy. Kominek? Tutaj będzie jakiś kominek? Może to będzie... A, to teraz będzie Purple tworzony, no przecież! Jeszcze jest Purple. No i Big Boss, czyli pan taki, wiecie jak, no Big Boss, czyli ten boss, który kojarzy mi się w sumie też może z bossem z e, Poppy Playtime, ponieważ on też nadzoruje chyba tymi wszystkimi zabawkami. Najprawdopodobniej są to zabawki. Ale to jest ładnie tworzone, no spójrz, widzisz, tu jest kratka otwarta. No i następnie są robione tutaj chyba jeszcze ręce, widzisz, to chyba będą ręce od fioletowego. Ręka została stworzona, dodajemy ją do tego kominka, bądź też tej wentylacji. No i Purple został stworzony, widzicie, usuwamy niepotrzebne rzeczy, ponieważ musimy wydrukować tylko i wyłącznie to. Okej, dobra, tutaj mamy to, tutaj mamy tamto, wydrukowaliśmy sobie, ściągamy to, wyciągamy, okej, fajnie, pięknie, dobra, i został stworzony Purple. Muszę wam powiedzieć, że ten purple może być też bardzo ciężki w malowaniu, ponieważ są tutaj takie rzeczy, które mm, tak jakby nie dosięgną też palcem, czy tam em, tym pędzelkiem, no ale widzimy, że, że purple został bardzo fajnie stworzony, tylko że ta kratka wentylacyjna powinna być chyba zanim, tak mi się wydaje, ponieważ ta kratka wentylacyjna nie jest otwarta, jak on nas atakuje. Już teraz nie pamiętam, może był jakiś update w tej gierce, także dajcie znać koniecznie w, koniecznie w komentarzach. Możliwe po prostu, że e, coś przeoczyłem. Dobra, malujemy tutaj fajnie, pięknie. No i teraz idzie rączka, widzicie, purple. Tutaj ładny kolor, widzisz, podoba ci się? Patrz jaki potworek, widzisz? No i teraz ta kratka wentylacyjna też musi zostać pokolorowana na szaro, żeby to jak najlepiej wyglądało.
No i teraz druga strona, ładnie, pięknie, dobra. No i teraz kładziemy to po prostu tutaj i mamy purple. Tylko wydaje mi się właśnie, że purple, on, on chyba jednak jest za tą kratką wentylacyjną i jego ręce wychodzą z tej kratki wentylacyjnej. Ale mogę być, mogę się mylić. No i teraz tworzymy ostatnią postać, czyli Big Bossa. Jak zwykle ustawiliśmy sobie e, tam rysunek bądź też screenshota z gry w programie Blender. No i teraz sami widzicie, ustawiamy tutaj ładnie, pięknie, żeby to wszystko dobrze pasowało. To, to jest właśnie ręka tworzona, okej. No i teraz chyba są tworzone... A teraz jest stworzone jego ciało? Wydaje mi się, że to by chyba... Nie, to są ręce. Dobra, cyk, cyk, proszę bardzo, ręce. No i później pamiętajcie, że musimy mu zrobić jeszcze ten taki... Mm, tą taką narzutę. Widzicie? Tutaj ładnie zostały oczka stworzone i wydaje mi się, że to jest chyba od razu też jego narzuta, chociaż może być tak, że jego narzuta zostanie później narzucona? No nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie Big Boss został już stworzony. Ja jestem ciekawy, jak on go teraz pokoloruje, no bo widzimy teraz tą żabkę tutaj, to on tak wygląda jak żabka. A, i teraz tutaj kolorujemy tutaj wszystko na biało, ponieważ on ma taką, no tą białą narzutkę. Ja jestem ciekawy, co on tutaj później zrobi, ale wydaje mi się, że ta postać jest, jest strasznie zdetalizowana, dlatego też on później będzie musiał też robić jakieś kontury, żeby to wyglądało mm, jak właśnie taka, taka narzutka. No i on ma przecież też czerwoną głowę, prawda? A, i teraz tutaj rysujemy mu niby na tym, widzicie, że to on ma niby koszulę pod spodem. Tutaj ma teraz czarne e, buty, czarne ręce. Nie wiemy, czy to są jego rękawiczki, czy coś takiego. W każdym razie ta postać wygląda dosyć ciekawie. On ma takie strasznie duże te oczy. No i widzicie, i teraz zaczyna się właśnie detalizowanie tego, że... A, okej. Widzisz, to jest tak ładnie zdetalizowane. No i teraz tutaj musimy jeszcze kontury porobić, żeby to wszystko ładnie wyglądało. No, no muszę wam powiedzieć, że dosyć ciekawie teraz wygląda ta postać. O, i teraz, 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 jak dodaliśmy cienie i tak dalej, no to teraz to jest po prostu e, mega. Tutaj wypolerowaliśmy mu oczka. Ładny Big Boss. Widziałaś tego Big Bossa? Ciekawie wygląda, prawda? No i ustawiamy go tutaj. Dostajemy jumpscare od niego? No nie wiem, nie dostajemy od niego żadnego jumpscare'a, ponieważ tak naprawdę od niego jumpscare'a nie dostaliśmy, tylko on nas po prostu wypuścił. No a co my teraz tutaj jeszcze będziemy robić? A, wydaje mi się, że to będą bloki po prostu z tej gry, no bo pamiętajcie, że w Roblox Rainbow Friends na samym końcu mamy przecież y, bloki, prawda? Tam U, G, B, H, S i tak dalej, które y, są porozrzucane po tej fabryce, ponieważ na pierwszym poziomie te y, klocki po prostu zostały porozrzucane. No i mamy tutaj sub, czyli subskrybuj Giovanni Hobby. Widzicie? Subskrybujcie, link macie oczywiście do jego kanału w opisie. No i teraz mamy balony, które nie możemy nacisnąć, bo jak one wybuchną, to będzie BO! I później złapie nas Blue. Blue nas będzie gonić.
Tutaj tworzymy też pudełka, które są porozrzucane właśnie po tej fabryce w Roblox Rainbow Friends. No i tutaj klej, tutaj też klej, proszę bardzo, sklejamy wszystko ze sobą. No i mamy boksy już gotowe. Bardzo mi się te boksy podobają, ponieważ one strasznie, reali- strasznie realistycznie wyglądają. No i tak, moi drodzy, prezentuje się końcowa makieta. Bardzo, naprawdę bardzo ładne. Teraz tutaj jeszcze jakieś światełko do tego dochodzi. Widzisz? Widzisz? Jakie ładne? Mega, mega. Naprawdę bardzo ładnie zostało to zrobione. Tutaj w ogóle też te balony strasznie zdetalizowane. No muszę wam powiedzieć, że to jest naprawdę hobby, które może się przeistoczyć przyjemne z pożytecznym, ponieważ może tworzyć tutaj... A ty masz kotka tutaj, tutaj się kotka pokazuje, widzisz? My tutaj mamy, moi drodzy, takiego kotka. Tak się właśnie prezentuje finalna mm, makieta. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Roblox Rainbow Friends reakcje właśnie na takie ciastoliny podobał. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Na razie, dzięki, cześć!